Teraz sobie dowiązuję, robię pętelkę w kolorze turkusowym i dowiązuję narożnik, przerobię. Zacznę od narożnika, który przerobię u szczytu tej grupy złożonej z trzech słupków przerobionych razem. A więc przekładam szydełko, ta nitka dowiązana, przeciągam. O, i w ten sposób dopiero tylko przymocowuję tą nitkę i narożnik ma formę, składa się z dwóch słupków, dwóch oczek łańcuszka i dwóch słupków, czyli jestem na początku okrążenia, pierwszy słupek przerobię zastępując trzy oczka łańcuszka, to jest równoważnik pierwszego słupka, czy właściwie liczony jako pierwszy słupek. Teraz drugi tutaj słupek, o już przerobiony regularnie, następnie dwa oczka łańcuszka i w tym samym oczku u szczytu tej grupy dwa kolejne słupki, czyli pierwszy słupek i drugi słupek. I tutaj już mam pierwszy narożnik. I następnie jedziemy. Jedziemy dalej i teraz na długości boku przerobię trzy słupki, pięć półsłupków z narzuceniem i trzy słupki i dojdę do kolejnego narożnika, który będzie symetrycznie w tym samym u szczytu takiego właśnie, takiej grupy trzech słupków przerobionych razem. A więc jedziemy. Trzy słupki. Pierwszy słupek tutaj na tym oczku łączącym. Tutaj drugi słupek na tym długim podwójnym słupku i ja go przerobię w wersji front post, czyli żeby wydobyć, wyciągnę go, wbiję od przodu, czyli to jest taki słupek, ale w wersji front post, czyli F P D C i tutaj na tym oczku łańcuszka kolejny słupek, czyli słupek wbijany na płasko. I teraz dalej półsłupki z narzuceniem, czyli tutaj u szczytu tej kolejnej grupy trzech słupków. Półsłupek z narzuceniem, czyli narzucam nitkę na szydełko, wyciągam, ale dalej przerabiam już jak półsłupek, czyli o jedno przeciągnięcie. Czyli troszeczkę wyższe niż zwyczajny półsłupek, ale troszeczkę niższe, bo składający się tylko z jednego przeciągnięcia niż słupek. Teraz pierwszy półsłupek z narzuceniem. Tutaj w tym przejściu drugi półsłupek z narzuceniem. Ja sobie założyłam, że te podwójne słupki będę dalej wypychać do przodu w formie oczek reliefowych, a więc znowu o, tutaj przechodzę, wbijam od przodu, wyciągam i kolejny półsłupek z narzuceniem, czyli mam raz, dwa, trzy półsłupki z narzuceniem, czwarty półsłupek z narzuceniem, piąty półsłupek z narzuceniem, u szczytu tej grupy z trzech słupków przerobionych razem i trzy ostatnie oczka na tej długości łuku, czyli słupek. Pierwszy słupek tutaj w tym oczku rozdzielającym. Dochodzę do kolejnego podwójnego słupka, a więc tutaj przerabiam słupek, ale wbity od przodu. Jestem na drugim słupku i tutaj trzeci słupek i rachunek mi się zgadza. Dochodzę do takiego samego elementu, czyli grupy trzech słupków przerobionych razem i tutaj przerobię sobie mój narożnik, czyli dwa słupki Dwa oczka łańcuszka i dwa słupki wbite w tym samym oczku, wychodzące z tego samego punktu i zaraz pokażę, jak to tutaj wygląda i liczące się już te dwa kolejne słupki do kolejnej długości boku, czyli o, to wygląda w ten sposób, a więc narożnik, następnie trzy słupki, pięć półsłupków z narzuceniem, trzy słupki, dochodzę do kolejnego narożnika i w ten sposób przerabiam cztery długości boku.